W naszym serwisie sportowym temat MMA jest wciąż aktualny, ale nie tylko u nas. Portal internetowy www.mmarox.pl opublikował ranking najlepszych fighterów Polski i znalazł się w nim Adam Maciejewski. Oprócz niego możemy zobaczyć Tomasza Drwala, jedynego Polaka walczącego w UFC, najlepszej organizacji na świecie. Ranking szokuje, ponieważ ten zawodnik według tego rankingu zajmuje drugie miejsce. Miałem okazję spotkać się z Tomaszem Drwalem i posłuchajmy, jak ten zawodnik skomentował te wyniki. W Polsce Mixed Martial Arts, czyli mieszane sztuki walki, stają się sportem, który robi coraz większą furorę. Na jednej ze stron MMA pojawił się ranking najlepszych polskich fighterów, wśród których w wadze ciężkiej na szóstym miejscu jest Adam Maciejewski.
Samo to, że Adam walczy w IFL-u jest samo w sobie świadczy, że jest dobry po prostu. Walczył i to nie raz tam, pokazał, na co go stać. Szkoda tylko, że organizacja została wykupiona i chłopak się nie mógł dalej rozwijać, no bo nie miał gdzie po prostu i widocznie <laughs> inne organizacje nie spełniały warunków, jakie on tam widocznie im stawiał. No nie wiadomo, że chodziło o finanse pewnie.
Pytanie tylko, kto i na jakich zasadach tworzy takie rankingi, w których jedyny Polak Tomasz Drwal, walczący w najlepszej elitarnej lidze świata UFC, plasuje się na drugim miejscu.
Rankingów to nie wiem, czy ludzie głosują na to. Żyjemy w demokracji, wiesz, no nie wiem, na jakiej zasadzie się to odbywa. Ja jakoś specjalnie się nie czuję skrzywdzony, bo specjalnie mnie to nie rusza, że jestem drugi. No widocznie muszę jeszcze, wiesz, <laughs> muszę jeszcze powalczyć, muszę jeszcze udowodnić, na co mnie stać, no i tyle, no. Wiesz, no przejdę jeszcze parę walk, to może będę w pierwszym, no. Tak jak mówię, mi specjalnie na tym zależy, mnie interesuje wynik, mnie interesuje to, żeby iść do przodu, żeby się rozwijać, żeby trenować, żeby walczyć, żeby wygrywać, no. Że siła promocji, może, nie wiem, no ja mówię, ja nie głosuję, nie interesują mnie rankingi, także ktoś to układa, ktoś za nimi głosuje, nie wiem, jakie czynniki przemawiają za tym, że na przykład ja jestem 10., czy piąty, czy pierwszy. Mnie naprawdę, ja się nie czuję jakoś specjalnie zawiedzony tym faktem, że jestem drugi, no. No dobrze, <laughs> że jestem drugi i już, no.
Jeżeli Mamed Chalidow w polskich rankingach wyprzedza Tomasza Drwala w wadze middleweight, a starcie Pudzianowskiego z Nejmanem nosi miano walki stulecia polskiego MMA, to znaczy, że forma po raz kolejny przerosła treść, a społeczeństwo łyknęło medialny haczyk i nie wie nic o tym sporcie, który de facto stoi na słabym poziomie.
Ostatnia wielka walka stulecia nie przyczyniła się do jakiegoś specjalnego rozwoju MMA, bo jak dla mnie to nie była walka i to była po prostu zwykła uliczna bijatyka, jaką możemy sobie, jakie możemy zobaczyć co sobotę pod byle jaką dyskoteką. Także, no jak mówię, no przykład jest taki, że zwykły Kowalski teraz patrzy na MMA przez pryzmat walki Stulecia. No i także według mnie nie poszło to, znaczy jedno jest pewne, że się rozwinęło samo pojęcie MMA, z tym, że dobrze, że się pojęcie MMA rozwinęło i się jakoś tam popularyzuje, idzie do przodu, jednak z drugiej strony MMA jest kojarzone, wszystko idzie przez właśnie pryzmat tej walki, no to jest dobra i zła strona, no. Także no coś więcej.
Poziom sportowy MMA.
W Polsce?
Szczerze, naprawdę szczerze.
No kuleje, no ale to jest spowodowane, mi się wydaje, że finansami po prostu. No ja wiem, jak jest w UFC i wiem, za co oni walczą. No. I tam naprawdę jest o co walczyć. A tutaj z tego co wiem, to <laughs> nawet chłopaki nie wychodzą <laughs> na czysto w to, co im zainwestują, żeby się przygotować do walki. No i znaczy nie będzie nigdy, no nie wiem, jakby to powiedzieć, nie będzie nikt nigdy nadstawiał aż tak bardzo karku, żeby zrobić dobre widowisko, jeżeli nie osiągnie jakiegoś dobrego wynagrodzenia, które będzie mu pozwalało z tego wynagrodzenia żyć i normalnie trenować, jak zawodowiec. Z tego co wiem, chłopaki stoją w ubrankach, <laughs> przygotowując się do zawodów, radzą sobie na różne sposoby, żeby jakoś dorobić, żeby jakoś żyć, żeby mieć na życie, no bo z samej walki nie wyżyją. I to jest, myślę, mi się wydaje, główny taki czynnik, że no, walki są, znaczy poziom jest troszkę no, zaniżony, no. Jakby walczyli wszyscy zawodowo, wszyscy by trenowali jak zawodowcy, no to by było może inaczej, no. Tak mi się wydaje.